O co tak naprawdę chodzi z tymi lejącymi wtryskami? No bo przecież nie wszyscy wszystko muszą od razu wiedzieć, tak? Mowa akurat o BMW, ale problem dotyczy wszystkich samochodów z wtryskami na wtrysku bezpośrednim, tak? Tu akurat mowa o N53, N54. Wtryski piezoelektryczne. Jaki jest problem tych wtrysków akurat? Że padały po 120 tysiącach, dopiero jedenastka, właśnie ta indeks 11, który można zastąpić każdy inny indeks, została poprawiona. A na czym polega problem? Otóż po iluś tam tysiącach kilometrów one zaczynają wystukiwać się dysze, które są tutaj dwie. I co się dzieje? I sobie psikają w taki sposób albo leją, a one mają po prostu walić mgiełką i żeby świeca była w stanie to zapalić. Jeśli pojawia się kropelka po jakimś czasie, a po jakimś czasie się <laughs> pojawia i w międzyczasie przy 3000 obrotów na minutę, 3000 razy na minutę te dysze tutaj dwie otwierają się, a jest tutaj kropelka, to jest takie zakłócenie pracy, tak? I nie ma takiego strumienia jak tutaj w waporyzysterze, czyli w sprayu, tylko są takie kropelki i świeca nie jest tego w stanie zapalić. I siłą rzeczy wypada nam zapłon. Po prostu komputer chroni nasz silnik przed tym, żeby nie kapały kropelki benzyny na tłok, ponieważ może to grozić najpierw zniszczeniem NOXa, o ile go mamy, tak zwanej sondy NOx, oryginał BMW, 3000 zł i pada co 3-4 lata. Tak wygląda fabrycznie nowa sonda NOx. O dziwo w Oplu też Continental sprzedaje po 1000 zł, a BMK 3. I tak to się dzieje. Problem też dotyczy pomp wysokiego ciśnienia w tych autach. To jest bardzo skomplikowany problem. Ciężko to wytłumaczyć w kilku minutach, ale skupiając się na tym, co ważne, niestety musimy wyłożyć 2400 zł w serwisie, dokładnie 2409. Czy za te, czy za te wtryski, nie ma znaczenia. Przy dieslach to jest 3096 zł wtrysk kosztuje nowy w serwisie. Boschowskie na szczęście są regenerowalne. Te Siemensa, właściwie teraz już Continental przejął to w 2013 roku, nie są regenerowalne. Wszyscy ci, którzy tam gdzieś piszą w sieci, że regenerują te wtryski, powinno się im jaja poobcinać i ręce, może najpierw, bo to są oszuści. Wtryski są nieregenerowalne, trzeba kupić nowe. Ja je sprzedaję w dość dobrej cenie.
Informacja w komentarzu. Dokupić musimy sobie blaszki, niestety. I wtedy auto będzie pracować. Będzie wchodzić nam w tryb uwarstwiony, wyczekiwany dla nas. Także tak to jest. Jeszcze raz. Jak nie ma takiego strumienia, a jest sikanie jak z pisiorka, kropelkami dużymi, to nie będzie zapłonu. Musimy sobie uzmysłowić, co tam się dzieje w tłoku, tak? Tam jest temperatura przekraczająca 1000 stopni chyba przy spalaniu, tak? I jeżeli tam są kropelki na końcówce wtryskiwacza, to nie ma zapłonu. I przy kilku razach silnik nam to, sterownik silnika nam to wybaczy. Później jest wypadnięcie zapłonu. Błąd 2AC03, chyba nie pamiętam dokładnie. A później już jest wypadanie zapłonu. A jak już jest wypadanie zapłonu, to jak mamy 6 cylindrów, to jeden z nich, ten, który leje, zostaje wyłączony. Jedziemy na 5 baniakach. Ledwo, ledwo ruszamy ze świateł. A jeżeli mamy N43, gdzie jest to tylko 4 cylindry, to na 3 cylindrach to możemy sobie pojechać do teściowej chyba. Tak to się dzieje. Więc jak nie zapłacisz, nie pojedziesz. Takie życie. Nie mówię złośliwie, po prostu mówię tak, jak jest. Więc albo serwis 2409, albo u mnie dużo, dużo taniej. I pamiętajcie, nie ma żadnych regeneracji tych wtrysków. Tych dokładnie. Nie mówię, że inne. Inne można tam może i regenerować. Nie jestem zwolennikiem. Zjadłem temat, kupiłem kiedyś sam używki, wyrzuciłem sąsiadowi w pole. Więc strata pieniędzy. Pozdrawiam.